Dzisiaj się liczy właśnie e, komplet punktów dla reprezentacji polskiej, pomóc nam zwiększyć przewagę nad Niemcami i zmniejszyć e, nad Włochami, także misja wykonana. Mam nadzieję, że Polska jest dumna. No w ogóle tutaj nie, nie było mowy o bieganiu takim naprawdę szybkim. Jeżeli już, to myślałam, że z trzy dziesięć pierwszy kilometr będzie, tak miałam nadzieję, bo z tego by mógłby jeszcze być brązowy medal z igrzysk. Ale był trzy dwadzieścia jeden, a ja dopiero po trzech kołach miałam wyjść tak naprawdę, jeżeli będzie dobrze wszystko szło. No wyszłam tam na chwilę, później się znowu schowałam, bo już dziewczyna wzięła no, w miarę dobrym tempie. No także tutaj na pewno był bieg na miejsca, taktyczny, a też bardzo się zestresowałam przed samym biegiem, aż mi było niedobrze, nie wiem dlaczego, taka presja chyba. No i mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę z tym troszeczkę lepiej w kolejnych startach. Ale po podróży trochę mi się wydaje, trochę mnie tam trochę wykończyło wszystko, ale podałam dzisiaj dużo. Na pewno mogłam dać więcej, ale dzisiaj nie było trzeba. No tak, na ostatnim kole to nie było innej mowy, już trzeba było iść, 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 już nic nie czułam, tylko słyszałam po prostu ten krzyk, huk, motywację, także no, fajnie było, poniosło, nie? Jest, zawsze nazywam tutaj home, dom. Dom jest w Polsce, rodzina, serce. Myślę, że może kiedyś wrócę, czy może nie do Polski, do Europy, ale na pewno tutaj będę e, się zasiadać kiedyś w przyszłości. E, no tam jest fajnie, no ale wiadomo, ciężko troszeczkę, nie? Tak naprawdę wszystko od zera zaczynać. E, poza tym, no to w domu fajnie, ale będę niestety tylko pięć dni teraz i może kolejne pięć dni po Mistrzostwach Polski, i później trzy dni, czyli nie za długo, ale będę po prostu po, po Polsce, po Europie podróżować, jeździć, trenować. Taki, o taka robota, nie?